Witam, to ja Baron. Chcę wam dzisiaj przedstawić grę Avatar Legends of the Arena. Jest to sieciowa gra, w której chodzi o wyeliminowanie wrogów. Jest oczywiście ona na levele. Przedstawiona tutaj jest logowanie, ale niestety nie wiem, jak to się zarejestrować, więc klikam przycisk Skip Login, Play Online i tutaj akurat mam nomada powietrza o imieniu Shirai, więc zaczynamy nim grę. Pokażę wam zaraz, jak wygląda gra. Według mnie gra fajna jest, tylko czasami trzeba czekać długo. O, akurat teraz szybko. To więc zaczynamy. Jak już wspominałem, gra jest na levele. Wygląda mniej więcej tak. Bijesz po prostu się z innymi i grasz dalej, nie? Aż tak ci... no, aż nie padniesz. Tak to wszyscy. No. Jednego żeśmy rozwalili. Więc, no, gra wygląda mniej więcej tak. No co by tu więcej tłumaczyć? Taki z żółtym to mnie dokłada, no ale wszystkich rozwaliłem. Więc jeszcze tak może z jeden pojedynek stoczymy wam tak więcej pokazać coś. Po prostu przechodzimy do końca. Taka króciutka gra, nie ma żadnego celu oprócz walki. Więc tak jeszcze tak jedną rundkę na takiej arenie zrobimy. Oczywiście ma tryb single player, ale ten single player to prawie nic nie daje. Serio nic nie daje ten single. Więc nie ma co liczyć. Tam też tu można sobie pograć, ale też nie cały czas, nie? Żeby tak nie było, że zaraz ktoś wyskakuje, że chce w to grać. Dobra, jeden tylko został. To Aang jeszcze do tego. Ech. No dobra, więc kończymy tę grę. Dzięki za uwagę. Grę przygotował wam Baron. Nara.